Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy babkę piaskową. Potrzebować będziemy 5 jajek, szklankę cukru, szczyptę soli, 3/4 20-dekowego masła, czyli 15 deko masła, 3/4 szklanki mąki ziemniaczanej, 1 szklankę mąki pszennej i 1 łyżkę soku z cytryny oraz 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Teraz dolewam letnie stopione masło. Dodaję sok z cytryny. Dosypuję 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Dodaję obie mąki i ciasto należy dokładnie pomieszać. Ciasto przełożymy do formy. Formę mam wysmarowaną masłem. Forma 24 cm. I babkę będziemy piekli około 50 minut w 170 stopniach. Ja zawsze powtarzam, babkę pieczemy do suchego patyczka. Wkładamy patyczek, patyczek jest suchy, świadczy o tym, że już babkę mamy upieczoną. Tak, ciasto ma jednolitą konsystencję. Aha, jeszcze na marginesie chciałam powiedzieć, że szklanka o pojemności 250. Często panie pytają, jaka szklanka, więc szklankę mam o pojemności 250. Tak i tak przygotowane ciasto na babkę piaskową przekładamy do formy. Wyrównujemy i wkładamy do piekarnika.
Babka piaskowa tak wygląda, przygotowana do pieczenia. I tak oto wygląda babka piaskowa. Wierzch możemy polać lukrem lub obsypać cukrem pudrem. Ukroimy kawałeczek, jak wygląda w środku. Pięknie wygląda babka piaskowa. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Babka piaskowa.